Dobry wieczór Państwu. W pracy siedzę, ale myślę o tym, co nas czeka za chwilkę. Życzenia będą bardzo banalne, myślę takie, które się narzucają, nie trzeba szukać oryginalnych słów. W związku z tym, że czasy mamy, że tak powiem, konwulsyjne, to chciałbym życzyć Państwu i w dalszej kolejności także i sobie przede wszystkim spokoju i wytrwałości. Tyle już udało nam się przetrwać i doczekać takich rzeczy, o których jeszcze niedawno nie marzyliśmy, że te konwulsje, które nieuchronnie będą jeszcze nami wstrząsały, powinny wreszcie ustąpić. Może nie do końca w tym roku, ale może już będą ślady, że lepiej. Także serdecznie życzę Państwu spokoju, a jeśli tylko się uda, to uśmiechu, bo to zawsze pomaga. Wszystkiego dobrego.
Już za chwilę powitamy nowy rok. Oby był on dla nas wszystkich szczęśliwy. Życzę Państwu w nowym 1992 roku zdrowia. Dużo, dużo zdrowia i uśmiechu. Paniom by nie zapominały, że są kobietami. Panom, że rycerskość nadal jest przez panie wysoko ceniona. Życzę nam wszystkim mniej egoizmu i wyrachowania, więcej wzajemnej życzliwości, odwagi i konsekwencji w działaniu. Życzę, aby w Państwa domach królował spokój i zrozumienie, a w pracy fachowość i kompetencja. Życzę też Państwu więcej spontaniczności, a czasem i odrobiny szaleństwa, bo odpowiednio dozowane jest w życiu czasem potrzebne i przydatne. Życzę cudownej nocy sylwestrowej i do siego roku.
Tuż przed nastaniem nowego roku życzę Państwu wszystkim, by ten rok był rokiem szczerości. To znaczy, żeby odróżnić sprawę szczerzenia się do siebie w różnych intencjach, ani w takim nieszczerym uśmiechu, ani też w agresji, żebyśmy byli dla siebie szczerzy. Rok 92 rokiem szczerości. Wszystkiego dobrego.
Mili Państwo, ja na nadchodzący rok 1992 mam kilka takich prostych marzeń i chciałabym je po prostu razem z Państwem, aby się te marzenia spełniły. Chciałabym, abyśmy po prostu przeżywali jak najmniej wstydów gospodarczych i politycznych, aby politycy, którzy nami rządzą, nas lubili, zwykłych, prostych obywateli, aby Polska rosła w siłę, a ludziom żyło się dostatniej.
Chciałem dzisiejszego wieczora Zaproponować koktajl noworoczny à la polonaise. Bardzo prosty do sporządzenia. Bierzemy odrobinę pochodzenia Geremka, siłę spokoju Mazowieckiego, trochę nałogów Jacka Kuronia, braci Kaczyńskich, najlepiej razem, ja pana prezydenta. Następnie to wszystko mieszamy, wyrzucamy pestki po Balcerowiczu, albo całego Balcerowicza, jeżeli trafi do tego kociołka. Następnie trząchamy, zanosimy pod Sejm i wypijamy na tle budynku parlamentu. Ale doszedłem do wniosku, że jednak lepszy będzie szampan dzisiejszego wieczora, ponieważ koktajl Polonez ma to do siebie, że jest gorzkawy i następnego dnia ma się potworny ból głowy. I następnego dnia, i następnego, i ten ból nie przechodzi. Także szampanem życzę Państwu wszystkiego dobrego w nowym roku. Szczęśliwego, dobrego. Nie życzę wesołego, bo prawdopodobnie będzie.
I tak, proszę Państwa, wkroczyliśmy w nowy 1992 rok. Czegóż my możemy Państwu życzyć? Przede wszystkim pomyślności i dużo dobrego. Oby ten rok był naprawdę szczęśliwy. Trzeba wierzyć, że tak będzie.
Składamy Państwu najlepsze życzenia od siebie i od całego zespołu programu pierwszego. Dobrego zdrowia, spokoju i pogody ducha. Trzeba wierzyć, że tak będzie.
Właśnie. Do psiego roku!
Do siego roku!
Dobrego roku.